Governor Hutchison refuses to let them leave.
Witam wszystkich, ja jestem Kormyk, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Assassin's Creed trzy.
Wants us to take the tea, pay the duties, and say thank you kindly to the king.
Jedziemy od razu z sekwencją szóstą, herbatka bostońska.
What happens now?
We wait for the signal.
What signal?
This meeting can do nothing further to save the country.
That one.
Evening, gentlemen. Shall we be off?
No.
What's the matter?
I have spent today drawn from one bit of madness to another with nothing to show for it. Before I go any further, I would like to know exactly what it is you intend.
Of course. First, we make our way to Nathaniel Bradley's house to fetch the rest of our little group. Then it's on to Griffin's Wharf, where we board the ships and dump the tea. Simple as that.
O, przepraszam za to.
Simple seems a bit charitable.
Cheer up, Connor. For tonight, we are all victors. The Sons of Liberty get to send a message to England, and you rob William Johnson of his financing. Your village will be saved. I've an idea. Why don't you lead the way? That should keep us out of any further trouble. Am I right? Damn it, more guards.
We need to turn the crowd's anger to our advantage.
Say the word, Connor, and I will make it so.
No i dobra, e, w tym momencie króciutkie cięcie. No i dobra, jesteśmy z powrotem. Znając życie, usłyszycie jeszcze jedne fale, bo to wiadomo, telefony. Okej, mamy wyeliminować cele, mamy jakieś zadania poboczne? Nie, mamy się po prostu pozbyć strażników. No dobra. Jak na razie myślę, że spróbujemy sobie to zrobić częściowo po cichu. Chociaż nie sądzę, żeby się nam to udało w pełni, ale warto spróbować. Okej, wyślijmy ich sobie tu. No i dobra. Tyle nam w sumie starczy. A teraz ich walimy w pysk. W miarę cicho się udało, nikt nie wystrzelił. Ups, tu już trochę gorzej. O fuck, będą strzelać. Szczelili, zabili swojego. Brawo, chłopaki.
Tam już przeładowywują, widzę. O, podwójna kontra. Bardzo mi się to podoba. Zarąbiście, że takie coś wprowadzili. Elegancko. Ha. Niezła rozruba.
We need to keep those bastards at bay while the tea's being dumped. Let me help. I'm yours to command.
Okej. Wykonaj zabójstwo z powietrza, wykorzystując muszkiet. Dobra, sprawdzę tylko sobie to skrzynię z herbatą. dziesięć do morza, czerwone kubraki do morza. Dobra, no to kurczę, może zajmijmy się najpierw tą herbatką. Okej, chyba ktoś dostaje baty. Dobra, jak, jak go złapać? A ciekawe, czy to mogą być martwe kubraki. Chyba nie. O, czerwone kubraki wrzucone do morza trzy. Proszę bardzo, ja nic nie zrobiłem. <laughs> Dobra, dajcie mi muszkiet. Muszkiet. O suka. Muszkiet. No proszę, no o proszę. O, to też pewnie byłoby wliczone jako czerwony w morzu. Pomóż porzu, dobra.
Chcę zrobić zabójstwo z powietrza jeszcze z muszkietem i będziemy ich walić wtedy już normalnie. No ale gdzie muszkiet? No super, no. No patrz jaki. Kurczę, on gubi muszkiet. To jak to zrobić? Chyba, że tak. Nie wiem, mamy zrobić zabójstwo z powietrza, nie mam na kim. No i zgubił. Kurna. Aha. No dobra, wykonane. Nie zauważyłem nawet tego. W porządku. Ale chaos. Kurczę, ale on mógłby zacząć walczyć w sumie, a nie chodzi jak pajac. O, teraz zawalczył. We mnie prawie strzelił. Tarara. O, to było dobre. Ale urwał. O fuck, dopiero trzy... Kurw. Ajajaj. Połowa czasu za nami. No dobra. Eee. Może skrzyniami zajmę się po prostu najpierw, będzie z głowy. O. Okej, połowa za nami. No, tamten sobie radzi, zabił ich wszystkich. Jeszcze tylko dwie. Okej. A, jeszcze jedna.
Chyba się nie udało. Ajajaj, wtedy ładnie było z tymi dwoma celami, a teraz dupa. Dobra, niech tu podejdzie, chodź, chodź. No jak mam tego barana wrzucić do tej wody? No wpadają, no. What the fuck. Jak mam ich wrzucić? No dobra, jednego wrzuciłem na bank, bo kopniakiem. No ale go nie zaliczyło oczywiście. Ach. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak mam ich zrzucić. Ach. No ściągaj go, no. What the fuck. Zrzuciłem trzech do wody, nawet więcej jak trzech. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. A, tak się ich wrzucało. Kurna. Obym zdążył.
Okej, następnym razem zrobiłbym wszystkie cele na bank. A teraz zobaczymy, jak to będzie, bo tamten jeden już ginie. A tamten to ciśnie. O, proszę. No dobra. E, zrobię tutaj cięcie, wykonam to wszystko i widzimy się za chwilę. Okej, nie udało mi się zrobić jedynie zabójstwa tym razem z muszkietem, gdyż nieważne ile razy bym próbował, oni i tak tego unikali, nawet nie widząc mnie.
Connor? We saved the last one for you.
Okej, sukces asasynów. Urażone ambicje, co, suczki?
Uh, best we get out of here, huh?
No, niestety nie udało się. No i cóż, herbatkę bostońską mamy za sobą. No i chyba będziemy się żegnać. W takim wypadku był z wami Kormyk. Mam nadzieję, że się podobało. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.